What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. KapitanFreak melduje się po raz kolejny na stanowisku w ramach kapitalnego grania, tym razem przy grze Dishonored. A więc zaczynajmy. Leż tu sobie, dziecino. Tym razem udamy się do pokoju tortur, ponieważ już udało mi się zlokalizować, gdzie on leży. Po czym udamy się zabić Lorda Regenta. Albo jeśli będzie jakaś inna opcja, to zrobimy to inaczej, wiadomo. Mam go zabić. No jak nie ma wyboru. Wow, dobry jest. No ginżesz bydle przeklęte. No. Dobra. Biedaczysko. O, Babuni, to jest chyba list od Babuni Rax, tak mi się wydaje. O, biedulka napisała do nas, narzeka, że jej nie odwiedzamy. No, trzeba będzie to naprawić. No i weźmy to, po co tu przyszliśmy.
Here you are, Corvo, within the high walls of your enemy's stronghold.
No oczywiście, że tak, szatanie.
What an impressive sight you make on your way to face the Lord Regent.
O, jestem gotów. O, jak jestem gotów.
How will you end his reign? By blood or by truth?
A to mam jakieś opcje do wyboru?
He's not an easy man to get close to. If the Empress had been as well guarded, how different things would be. Is it just revenge you're after, or do you have another plan in mind? Will you restore things, make it all right again and crown a new Empress?
Tak, taki jest plan.
Or will you send them all howling into the void?
Odsłonić prawdę przed ludźmi i ukoronować Emily na nową cesarzową, królową, czy cokolwiek oni tam mają.
Either way, I expect a good show.
Oj, nie zawiedziesz się. Dobrze, ale to za chwilę. Na razie dobra, jabłuszko jeszcze zjedzmy. I chodźmy tutaj. Teraz się trochę wrócimy. Znaczy pójdziemy w tamtą stronę. Nie tyle co wrócimy. O. Nom, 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 nom.
Dobrze, powolutku. A to jest to główne pomieszczenie. Dobra, i teraz po kolei. Tutaj to przez te drzwi trzeba byłoby przejść i ten mechanizm obrony do tamtąd wyłączyć. Ale nie mam pojęcia, jak to zrobić, więc zrobimy to... O Boże, ała. Więc zrobimy to troszeczkę inaczej. Dobra, teraz szybki zapis. I szykujemy się do skoku, proszę Państwa. Ok, wczytamy, co by szybciej poszło. Nie udało się, ale... A! Dobra. Czekamy. A! Dobra. I powolutku, powolutku. Dobra. Problem polega na tym, odnów manę, że jak wejdę tam za blisko, to to się włączy i mnie zabije. Więc spróbuję to na slow motion przebiec po prostu. Dobra, chyba się udało. Żyję jeszcze.
A citywide ban on whale oil is now in effect. Citizens are encouraged to bring any whale oil in their possession to the City Watch at once.
Nie wiem, do tego pomieszczenia, gdzie jest zasilanie podłączone tego czegoś, nie mogłem znaleźć klucza.
Anyone caught burning oil will be subject to arrest.
Szukałem, szukałem, nie znalazłem.
This message is a directive from the Lord Regent himself. We must all trust in the Regent.
Jakaś książka, dobra. Teraz ogłuszymy... A, możemy z nim pogadać. O, fajnie.
Please, please don't hurt me. You're here to kill the Regent, aren't you?
No powiedzmy, że...
Spare my life, and I can help you beat him. He makes recordings on audiograph, secrets, some that would destroy him if others heard. Played on this amplifier, his confessions would be broadcast throughout the city. He'll be ruined. The audiograph card you want is in a safe in the Lord Regent's room, but I was able to see the combination over his shoulder.
A skąd ty tyle wiesz?
935. Trust me, what's recorded on that card will do the trick.
935, zapamiętajmy to.
Good luck.
Dobra, i teraz musimy zejść na dół i jeszcze raz zmierzyć się z tą przeklętą maszynerią. Chociaż może uda nam się... Oj, oj, momencik. Bo ja się tu troszeczkę boję. Dobra, spróbujmy, czy dam radę blinknąć. Daliśmy radę blinknąć, dobra. I Lord Regent jest tutaj. Dobra, zapiszmy sobie. I dla pewności, żeby mieć pewność, że wszystko się uda, jak tylko się odwróci...
Where have they gone? He just vanished at the Coldridge.
Cholercie, many nie mamy.
If someone has her, why haven't they come forward?
Ło, było blisko. Dobra, i teraz spokojnie. Runa, kolejna runa. Fajnie. Tu była jakaś książka do poczytania. Też fajnie. Gdzieś tu save był. To było 9, 3, 5. Klejnotki. Mhm. O. Lordzie Spymaster to jest jakiś, nie wiem, mistrz wywiadu. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Mistrz szpiegów. Tak czy inaczej facet zajmował się szpieganiem, zanim został regentem. Mieliśmy konkretną umowę, którą ja zaplanowałem. Lord Protector, my, nie był częścią tej umowy. Zapewniałeś mnie, że ona i dziewczyna będą samotne, czyli chodzi chyba o cesarzową Jemli. Więc cena za robotę właśnie poszła w górę. Prześlij pieniądze. Prześlij nam pieniądze, albo może, żeby pewny, że się niedługo do ciebie odezwiemy. Niezbyt pocieszająca perspektywa, jeśli ktoś by mnie o to pytał. Ale widać kogoś ten regent wynajął swoją drogą. Ciekawi mnie jedna rzecz, ponieważ ci zabójcy z samego początku gry... I teraz jeszcze będę miał slow motion, żeby to przebiec. Dobra, spróbuję tam blinknąć po prostu.
Wow. Ci zabójcy z samego początku gry perfidnie używali tego blinka, którego ja właśnie przed chwilą użyłem sam. O, facet się ulotnił, no nieistotne. Więc oni też mieli mocy od tego outsidera. I teraz ciekawe, jaki to ma w ogóle, jak to się wszystko połączy fabularnie. No za chwilę się dowiemy. Właśnie Lord Regent popełni publiczne samobójstwo.
If I explain, then you will see I am not at fault.
Znaczy polityczne samobójstwo.
My poverty eradication plan was meant to bring prosperity to the city, to rid us of those scoundrels who waste their days in filth and drink without homes or occupations other than to beg for the coin for which the rest of us toil.
No jest. No facet będzie żył, ale będzie cierpiał. Dobrze, teraz rzućmy okiem, czy wszystkie runy zebraliśmy.
And it was a simple plan. Bring the disease-bearing rats from the Pandyssian continent and let them take care of the poor for us.
Tutaj tak.
The plan worked perfectly at first.
Teraz
But the rats, oh, it was as if they sought to undo me.
musimy ostrożnie stąd wyjść.
They hid from the catchers and bred at a sickening rate. Soon it didn't matter. Rich, poor, all were falling sick. And then people began to ask questions. The Emperor...
What are you doing?
Why?
The rats had been imported by a foreign power. I knew eventually, so there was no other
O Boże, Boże, Boże. Tak, chcę wyjść. Chcę stąd oficjalnie wyjść. Ale blisko było, sami przyznacie. Tylko teraz czy będę miał dość many, żeby się zamienić w rybkę? Nie, nie mam dość many. A to oznacza jedno, muszę wrócić się. Chociaż tego nie chcę. Ale nie spodziewałem się, że oni tam będą. To w ogóle jakaś jedna wielka niespodzianka.
disease. But it gave me the chance to attack the plague with some real authority. Quarantines, deportation of the sick. There's always some idiot woman searching for her wretched lost baby, a sniveling workman searching for his missing wife.
Dobra, na szczęście udało mi się uciec. Dobra, teraz tak, tutaj, tak, tu było wyjście numer 2. To chyba było jedno z trzech wejść do tego budynku. Pierwsze ten tunel, drugie pod wodą i trzecie drzwi główne. Okej, gdzie jest Samuel? Gdzieś tam, dobra, spróbuję naokoło przyjść. Jak naokoło przyszłem, to tak naokoło wyjdę. Mam nadzieję, że ci chłopcy, co ich uśpiłem, tak śpią na szczęście dalej. I niech tak zostanie. A ja po prostu wskoczę do wody. Wcześniej zapiszę na wypadek, jakby mi ryby miały wszamać.
Okej, średnio zachęcająco to wygląda. Ale zaryzykuję. Up, up, the way! A! Źle to się skończyło. Tak, a myślę, no woda jest troszeczkę płytka w tym miejscu widocznie. Ale dobrze, przekradłem się tak oto, przekradnę się i drugi raz. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Serio, uciekamy teraz, nie wiem, spróbuję zeskoczyć, jak da radę. Kurczę, już to przerabialiśmy, ale serio nie mam wyjścia. A! One more time, one more time, kochani. A może jednak da radę? Tak, wcześniej też tutaj się osuwałem. No jednak dało radę, dobrze kombinowałem. Dobra, Samuelu, wracamy.
Come to your senses, man.
Bo ryby mnie zaczną jeść. No.
Is it all done? You ready to go back to the Hound Pits?
Tak, wracałem. Myślę, że Lord Regent nie będzie sprawiał nam problemów.
Thanks to you, Corvo.
Po tym, jak się przyznał, że wywołał plagę.
All right, let's go.
<laughs> Dobrze, zabiliśmy jedną osobę. 4 ciała zostały znalezione. 3 na 4 runy. Charm świątyni odkryte. Bardzo mało złota, ale to żadna nowość. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Jestem zadowolony. Zobaczmy teraz, jaki będzie co teraz w ogóle się stanie, bo pokonaliśmy wszystkich, jakby nie patrzeć. Wszystkich i Lorda Regenta, i Overseera, Sokolowa uwięziliśmy, konkubinę Regenta również wysłaliśmy hen, hen daleko.
Big changes. Makes me uneasy, to tell the truth. Small fry like me always gets the worst of it.
No będzie ciekawie.
Maybe it's going to be different now. Lord Regent is gone. The Abbey has a new High Overseer. I'm guessing our work is almost done. The others are in the bar, no doubt waiting to raise a glass in your name.
<laughs>
Me, I think I'll just linger out here if you don't mind. Reflect on things while we have a moment.
Jasne, nie ma problemu.
Congratulations, Corvo.
No, też czuję się dumny.
Ach, no, możemy w końcu iść odetchnąć. Ale najpierw jeszcze pozwiedzam tą lokację, może coś tu ciekawego znajdę. Zawsze tu ciekawe rzeczy znajduję. Nie tym razem jednak. Ale okej. Miejmy to już za sobą. No, przyjęcie powitalne na moją cześć.
Hiram Burrows, once known as the Lord Regent, is no longer.
<laughs> O, brawo, na stojąco.
He's done it.
No aż fajnie.
Word is spreading all over the city. The tyranny is over. By this time tomorrow, Emily will be on the throne. After that, we'll clear your name and put everything we've got into rebuilding the city.
<laughs> Bardzo się cieszę.
I wish there were more of a city to rule. Most of Dunwall is rats and corpses.
No starałem się co mogłem, no ale...
The Admiral's right, I'm afraid. Corvo, you did your job while the rest of us sat on our asses. Our work starts tomorrow.
A ja może na urlop się udam, nie wiem, zobaczymy.
Tonight, rest easy. Tomorrow, we crown an empress. To Corvo, the man who served to change the course of history.
To Emily Kaldwin, and the new dawn rising for Dunwall and the Empire.
Zdrowie!
She'll need higher mathematics, court protocol, and cosmology.
<sighs> O, Pier!
Do you provide these things?
Gdzie muszę teraz iść?
Of course not, no.
A, spać.
I just think I should have a central role.
Pogadajmy jeszcze tylko z Emily.
We're leaving tomorrow, aren't we?
She
Trusts me.
It's true, she does, but she should trust all of us.
Dobra, zobaczę tylko, czy po drodze coś ciekawego będzie.
Do you trust me, Callista?
Coś wartego zabrania. Nic tu takiego nie widzę, to chodźmy na górę spać po prostu. Rzeczy od Piera jutro mogę kupić. Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Tak, nasz pokoik. Kochany. What the... Corvo, alkohol ci szkodzi, ale chyba nie aż tak, no. Otruto mnie, dziady jedne, ja tutaj...
Samuel, you move like you've been drinking. Did the poison work its magic? Is he dead?
It better have worked. It cost me a month's profit.
Yes, sir. I believe Corvo has breathed his last. Just as you wanted.
You've done a fine job.
No to dziady jedne.
Remember, we need the body. If we come forward with the corpse of the man who murdered the Empress, we'll be greeted as heroes.
Yes, it'll grant us legitimacy.
Zdradzili mnie.
We'll be the men who rescued Emily and brought down the Lord Regent and his assassin. You'll see to the body, won't you, Samuel?
Yes, sir.
Jesteście oficjalnie wszyscy martwi. Co do kuźwa jednego.
I'm sorry something terrible, Corvo, but I only gave you half the poison. They were watching me, and it was all I could think to do. I think you're strong enough to survive that.
No twoje szczęście.
I'll put you on a raft, and then I've got to ship out myself before they find out I've gone against their wishes. Snakes. They'll want to do the same to me as soon as I've outlived my uses.
Ale dlaczego?
Hopefully you'll wake up and find your way out of this cursed city.
Tego się... No, brak mi słów po prostu, brak mi słów. Gdzie ja jestem? Chcę wstać, kuźwa, podnoś się, podnoś! Czemu wszystko jest zielone? Boże, zaraz żygnę. O!
This is the one who was with the Empress when she died. Poison. Tyvian stuff. Amateur work. He'll live. That's up to doubt.
Co ja zrobiłem takiego? Byłem dobrym zabójcą. Nie zabiłem ani jednej swojej ofiary. No przynajmniej tych głównych ofiar. O co kuźwa chodzi? Okej. Gdzie? Co się... Gdzie oni... W ogóle przywiązany do czegoś jestem? Poczekajcie, już ja się zemszczę. What? Czy ja cię nie znam?
I know a great deal, bodyguard. I recognize those marks on your hand.
No ja się domyślam.
A gift from your friend. The one who talks to you in the dark. Talks to you when you visit his shrines. I visited those shrines too. And I know what it felt like to shove a blade into your empress. But I don't know you. Who you are, and who you fight for. You're a mystery, and I can't allow that.
Ale co tam było? What? Co? Co jest? Gdzie jestem?
Boże, znowu jestem w tym pokręconym świecie snów. Dobrze, kochani, myślę, że na dzisiaj to by było na tyle. Lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie na kolejny odcinek serii Kapitalne Granie. Zapraszam Was na mój kanał już jutro. Na razie, pa pa!
With a drunken whaler, what will we do with a drunken whaler early in the morning?